Cześć kochani! Przychodzę do Was z wyzwankami rocznymi. Mamy już kwiecień, szybko czas leci. Niedługo Wielkanoc, tak, więc wrzuciłam sobie piątkę i mam tutaj już dwieście czterdzieści pięć złotych, więc fajna kwota się zbiera. Niestety w piątek nie udało mi się uzupełnić, więc uzupełniam teraz w poniedziałek. I tak, tutaj mamy w tym wyzwanku czternaście, no czternasty tydzień, czyli plus czternaście, zero cztery, zero cztery, sto cztery, nie, sto cztery, sto pięć, sto pięć, prawda, sto pięć, mhm, sto pięć, super. I tak, dwadzieścia, sto, sto dziesięć, sto dziesięć, tak. Muszę sobie rozmienić, potem nie będę miała, może tutaj, o tutaj, tak, tutaj można było sobie rozmienić, tutaj. W jakimś wyzwanku mogłam sobie rozmienić, tylko już nie wiem w którym. O, tutaj w tych literkach właśnie, w tych literkach. Tak, moje dwie piątki i wkładam dziesiątkę. Zawsze z tymi drobnymi kłopot. Tak, dziesiątkę włożyłam, super, jest, jest, jest. Tutaj sto pięć złotych. sto i piątkę. Muszę w ogóle zmazać ten niebieski, bo on strasznie rozmazuje. Ale jakoś ciągle <laughs> o tym zapominam. Ale naprawdę te koperty mam nadzieję, że się uda domyć, bo nie wyglądają za ciekawie. Tak, teraz tutaj piętnaście złotych. Nie, czternaście. czternaście. czternaście i razem będzie sto pięć. Plus czternaście, zero cztery, zero cztery. Imienia miesiące już były. I tak, dziewięćdziesiąt, sto i pięć, pięćdziesiąt, siedemdziesiąt, osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt, sto, Jeszcze złotówkę mogę wyjąć. I super, fajnie się zapełnia. Mam nadzieję, że się ładna pogoda zrobi. I że jutro będę mogła iść na spacer. Czyli na pewno pójdę na spacer, ale wiadomo, jak będzie jutro tak nie za ciekawie, to, to będzie krótki spacer, a jak będzie tak względnie, to, to się przejdę trochę dłużej. Bo ostatnio jednak mało tych kroków się robi. Przynajmniej ja mało kroków robię. Więc fajnie było poczuć tę wiosnę. Tak, i mhm, pięć będzie siedemdziesiąt złotych. Super, też się fajnie zbiera. Tak szybko ten czas leci. Już mamy kwiecień. Tak, siedemdziesiąt złotych. Po roku to na razie nie. Mhm. Tutaj sobie dam status, tak, dziesięć złotych. Chciałam piątkę wrzucić. O, żeby już to wyzwanie też sobie fajnie zapełniać. Może się uda. Te wyzwania roczne są naprawdę motywujące. I fajnie, bo skończą się pod koniec roku. A, pod koniec roku są święta Bożego Narodzenia, więc dla mnie to jest zawsze największy wydatek, więc super. I mam nadzieję, że jeszcze coś fajnego zostanie, co będzie można przeznaczyć na jakieś różne cele. Plus pięć i razem jest piętnaście. Super. Fajnie się zbiera. Pomalutku, pomalutku. Tu jest sześćdziesiąt, super. Też fajnie. Tutaj piąteczkę wrzuciłam, tak, wrzuciłam. I tutaj do tych literek dwa, trzy, cztery i tutaj trzy jeszcze zostanie, czyli tak, jedną literkę mogę sobie zakreślić, bo mam siedem złotych. Tu jest sześćdziesiąt sześć. Już mamy kwiecień i super, będzie już siedemdziesiąt złotych. Że małymi kroczkami, a już siedemdziesiąt złotych jest. I trzy złote zostało.
Dwójka i jedynka, super. Plus trzy. zero cztery, zero cztery plus trzy i sześćdziesiąt trzy złote. Też się fajnie zbiera. Życzę Wam dobrego dnia i owocnego oszczędzania.